Islandii będzie bardzo trudno przebić samą siebie po Hatari. Jestem bardzo ciekawy, co przygotowali. Sprawdźmy.
Númer tvö. Think About Things.
Think about things.
Daði og Gagnamagnið.
Pamiętam go z preselekcji sprzed trzech lat. Zrobił dobre wrażenie i zrobił wra- dobre wrażenie na Islandii i był takim wyczekiwanym uczestnikiem.
O, chłopak ma taki bardzo głęboki, fajny głos, zapowiada się ciekawie.
Ten pan mi trochę przypomina Iwana z Białorusi z dwa tysiące szesnastego roku.
E, emocje, o, o rozstanie, krew, e, super, lubię, lubię taką e, komiczną dramaturgię.
Bardzo takie emocjonalne gesty, które kompletnie nie pasują do tej piosenki. Ale właśnie na tym polega urok.
O kurde, ale fajne. <laughs>
I, o Jezu, lubię to, lubię to.
Kocham te stroje, one są po prostu wszystkim.
E, Jezu, wspaniałe.
Sama konwencja piosenki jest taka w stylu lat osiemdziesiątych.
No, chwytliwe. Jeszcze, jeszcze nie, nie, nie wkroczyliśmy w refren, a nóżka tupie. Ja w ogóle podziwiam Islandię za to, że tam jest tylu artystów. Mieszka tam około trzysta tysięcy osób, a oni co roku robią, robią eliminację na całkiem dobrym poziomie, więc naprawdę szacun.
Brakowało mi na Eurowizji takiego przemyślanego, smacznego kiczu. Nie kiczu kiczu na zasadzie cekiny, pióra, lubię i tak dalej. E, tylko właśnie takiej trochę psychodelii, takiego trochę puszczenia oka. E, rewelacja, rewelacja, bardzo lubię.
Drugi statyw. Ciekawy pomysł.
O, ta choreografia! <laughs> Wspaniałość, wspaniałość.
To jest coś takiego, co z wielką przyjemnością będę miał na playliście. Dobra, mam już na playliście.
To jest coś kompletnie innego niż zeszłoroczna Islandia i Hatari, ale coś równie szalonego.
O, mamy maszynę do robienia wiatrów. Karola byłaby dumna. I Tomasz Gison też byłby dumny.
Naprawdę, podoba mi się.
Wyobraźcie sobie tak imprezę informatyków, którzy stwierdzili, że chcą się przenieść w lata osiemdziesiąte i grać na Atari. To jest dokładnie to. To by leciało w ich głośnikach w tamtym momencie. Dokładnie.
Bardzo smaczny kicz. Bardzo przemyślany, świetnie wyprodukowany. Kawałek jest naprawdę ciekawy produkcyjnie.
Ciekawa prezentacja, nie powiem.
To chwyta, to chwyta od samego początku i zupełnie mnie nie dziwi, dlaczego Islandia jest jednym z faworytów już od, na, ta, na tym etapie.
No, zostaje w głowie. I bardzo przykuwa wzrok w ogóle ta prezentacja, stroje, nawet wizualizacje.
Wpada w ucho, jest rytmiczne, melodyjne, świetnie pokazane na scenie, z jajem, puszczają oczko do publiczności. Wszystko jest naprawdę w... No, zachowany jest pewien smak tego wszystkiego.
To jest zupełne przeciwieństwo Hatari, a jednocześnie wpisuje się dokładnie W pewną konwencję czegoś świeżego na Eurowizji.
Bardzo kibicuję Islandii, mam nadzieję, że ten występ rzeczywiście zostanie doceniany zarówno przez jurorów, jak i przez widzów. Chłopak fajnie śpiewa, więc nie ma tutaj żadnych fałszów, żadnych, żadnych, żadnego pieczenia ciastek i tak dalej, i tam różnych innych cheesecake'ów.
To jest cudowne, jak ta grupa jest skonstruowana z takich totalnych nerdów. Ale powiedzmy sobie szczerze, to idealnie pasuje do konkursu. Kimże my jesteśmy, jak nie nerdami eurowizyjnymi?
Wydaje mi się, że nie jest to piosenka na miarę zwycięstwa. Bukmacherzy chyba troszkę poszaleli moim zdaniem. Może skończyć w pierwszej dziesiątce, może nawet, no może nawet przebije Hatari. Jednak nie sądzę, że w przyszłym roku Eurowizja powędruje do Reykjaviku. No chyba że zrobią coś naprawdę odjechanego na scenie.
To jest występ, o którym się będzie mówić, który się będzie pamiętać. I widać, że Hatari otworzyło zupełnie nową dekadę dla Islandii. Zupełnie inną niż poprzednia. Jest naprawdę super.
No, tak pokuszę się o stwierdzenie, że to jest mój faworyt do zwycięstwa na Eurowizji. Bardzo, bardzo mi przypadł do gustu ten występ. Uważam, że jest naprawdę unikatowy jak na Eurowizję, niespotykany. Jest zgoła różny od tego, co zazwyczaj widzimy. Jest to wszystko w faj-, bardzo fajnym tonie zachowane. No, bardzo kibicuję. Kibicuję Islandii, bardzo bym się chciał wybrać. Wiem, że tam jest drogo, więc m-, może niech nie wygrywa, ale niech będzie wysoko.